Pewnego razu modliliśmy się przez telefon nad Panem, który trzy miesiące leżał w szpitalu. Zadzwoniłem do niego, no i rozmawiamy, próbujemy rozeznawać, co się dzieje. I pytam się go, czy jest w stanie łaski uświęcającej. I tak. No i drugie pytanie, czy jest ktoś, komu należałoby coś przebaczyć? On mówi tak, proszę księdza, jest moja siostra i szwagier, nienawidzę ich. Mówi, a co się stało? Wydziedziczyli mnie z majątku, podstępem przejęli całą gospodarkę i ich nienawidzę. To jeżeli pan nie przebaczy, no to ja się rozłączam. Proszę księdza, ja już jestem trzy miesiące w szpitalach, ja bym chciał wyjść. <laughs> Przebaczę. Niech ksiądz mnie poprowadzi. Ja wszystko zrobię, żebym tylko wyszedł z tego szpitala już w końcu, nie? No i przeprowadziłem go przez modlitwę e, przebaczenia. Przebaczył. Za jakieś e, dwa dni on dzwoni i mówi tak, proszę księdza, nawet ksiądz nie wie, jaki jestem szczęśliwy, że przebaczyłem, wyspowiadałem się jeszcze raz, bo mi przyszło taka, takie pragnienie, przyjąłem komunię świętą, jaki mam teraz spokój, już nic się nie przejmuję, co będzie. Jaki jestem szczęśliwy, że ksiądz do mnie zadzwonił, że ksiądz mnie przeprowadził przez to przebaczenie, pewnie sam nikt bym na to nie wpadł. Za trzy dni od tego telefonu zadzwoniła jego córka, że zmarł. Zgasł jak świeczka. I Bóg przyjął go. Jestem przekonany, przyjął go do chwały nieba. I dawał mu ciągle czas, trzy miesiące czasu. Taki jest nasz Bóg, że On ciągle daje nam czas.